Dobra, znowu jestem. Znowu nakręcę nowy odcinek. Yy, chyba to już będzie ostatni odcinek, bo w tym odcinku miałam wam wytłumaczyć tylko, tylko te rzeczy, które mogą zmienić nam trochę całą rozgrywkę. Takie rzeczy jak y, klasy, umiejętności, przedmioty, bronie, pancerz i inni takie przeciwnicy, grupy przeciwników. Słownik, system, system wiecie, bohaterowie wiecie, animacje, typowe zadania. Typowe zadania wam nie wytłumaczę, bo ja nawet nie wiem, o co w tym chodzi. I stany to, to da się zrobić swój, ale tylko wam nie będę wytłumaczył, bo ja najczęściej jak ja to robię, to i tak to nie działa, więc wam tego nie wytłumaczę, tych, tych stan, stanów. Yy, animacje. Yy, zacznijmy od najfajniejszego, czyli animacje. Na przykład jak się bije mieczem, to jest animacja, oczywiście, że tak. I odegraj, odegraj. Tak, tak wygląda, tak wygląda bicie mieczem. Są, bo jakieś inne też rzeczy są, różne animacje są. Mm. Pokażę wam jedno, co według mnie jest bardzo fajne. Um, to, to mi się spodobało. Bardzo fajnie wygląda według mnie. Ale chyba najsilniejszy atak, jaki jest w tej grze, to mi się wydaje, że to jest um, Inferno. Tak, <laughs> bardzo fajnie wygląda. I teraz wam pokażę, jak zrobić taką własną animację. osiemdziesiąt jeden, znaczy osiemdziesiąt jeden dodajemy, wtedy mamy jedną klatkę więcej i tak dalej. Nazwa, yy, cokolwiek, M, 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 jakieś cyferki, obojętnie, wy możecie sobie wymyślać. Potem wybieramy grafikę. Yy, atak, no potem są te rzeczy. Grafikę, jaką chcemy wstawić i robienie tego, tego, to, to jest dość, dość ciężkie, muszę przyznać. Tak, to, to, jak ja się tutaj bawiłem, to ja to wstawiłem, ale, ale, ale nieważne, to, tego wy nie macie. Um, hmm, co by tu wziąć? Tam. Możemy też dać kolor, na przykład zielony. I może być też grafika numer dwa, na przykład yy, tornado. Tak, tornado.
Tak, mój telefon dzwonił, więc musiałam odebrać. Yy, przy czym byliśmy? Yy, chyba dodałam to i, i chyba <laughs> nic jeszcze nie wytłumaczyłam. No dobra, yy, usuń. Yy, wybraliśmy drugą grafikę. Tak, wybraliśmy. Mm, mm, mm. Dobra, to zaczynajmy. To jest takie kółko, co się obraca i musimy to po kolei dać, żeby to tak wyglądało, jakby się obracało. Zaprezentuję to wam. Mm, to na przykład dajemy gdzieś tak tu, możemy wybierać ten i tak teraz tego nie kładziemy na tym, czy coś tego typu, tylko następny. E, e, aha. <laughs> Tutaj musimy dać klatki ilość, na przykład jedenaście, dwa, drugim dajemy, ach, kurczę, głupia myszka. Dajemy to tak dokładnie tu, na tych liniach, co są z tyłu, bo, no bo to tak będzie wyglądało, jakby się przesunęło. I kiedyś bardzo dużo właśnie robiłam takich, takich, takich właśnie rzeczy, znaczy rzeczy. Mm. Chodzi mi o, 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 yy, o animację. Lubiłem się tym bawić, to dość fajna rzecz do tej gry. Już widzę, że, że już prawie skończył mi się czas. Czy prawie, no jesteśmy już w połowie czasu, bo ja nagrywam po dziesięć minut. I dlaczego? Dlatego, że ja mam Bandicama, który nagrywa nie więcej niż dziesięć minut. Tak, to jest bardzo smutne. <laughs> Tak, to jest naprawdę bardzo smutne. <laughs> Więc e, najwyżej zrobię jeszcze jeden odcinek, chociaż naprawdę nie mam siły nakręcić jeszcze coś. Już, już to tak z wielką niechęcią robię. Tak, nie chce mi się ogólnie, ale zauważyłam, że czegoś wam nie wytłumaczyłem, mimo że mówię, zajmiemy się tamtym czymś, to już pomyślałam sobie, a już nagram. No dobra. Tak, tak to wygląda. Możemy dodać oczywiście muzykę w klatce na przykład trzy i to nie tak bardziej taki dźwięk. Ja się nie będę odzywał, bo to są dość głośne, głośne dźwięki, więc sobie słuchajcie i tak dalej, jak to coś wybiera.
Tak to wygląda. Mm, tutaj możemy dodawać jeszcze jakieś rzeczy, ale to już wam wytłumaczyłem. Typowe zadania system, słownik. Słownik to chyba wiecie, o co chodzi, jak ten, H P i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Różne tam rzeczy, przedmiot, poziom i tak dalej, na przykład yy, pieniądze mogą się nazywać yy, złoty, Z L i tak dalej, albo kupa, <laughs> tak. Tak, i tam jak widzicie jest taki plusik, zwinąłem sobie, bo tam robiłem swoją tak jakby grę i tam mi właśnie znajduje się biała dziewczynka. <laughs> Tak, z, z Hepaw, czy tam Depaw, Depaw, tak mi się skojarzyło, zrobiłem bardzo podobną mapę do tego. Jeszcze nieskończona, letko ją tylko zrobiłem. Yy, przedmioty, miksturka, H P, bla, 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 cena, coś tam dodaję. To chyba zrozumiecie, o co chodzi. Ja tego wam nie będę tłumaczył, bronię wytłumaczę. Miecz bogów, tak wygląda miecz bogów. Bardzo super. Yy, wiecie jak to działa, dodajemy nowe. Nazwa yy, R, cokolwiek. To może być na przykład nawet maska, możemy bić, możemy bić nawet, nawet, nawet kilofem, yy, magiczną królą, kawałkiem drewna, marchewką, cebulą, ym, piórem. Tak, weźmiemy pióro. Opis. Opis. P I U R, pióro. Chyba tak to się pisze. Animacja. Tak, to, tak. Tamto coś. Tak będzie wyglądało bicie piórem. Cena. Cena trzy. Atak jeden. <laughs> Atrybut miecz, miecz sztylet i atrybut wiatr. Tak, dobra. I tak dalej. To tutaj to też pewnie zrozumiecie. Przeciwnicy, możecie zrobić własnego przeciwnika, to możecie dodawać ataki i się chyba tym umiecie obsłużyć, tak z lekka mi się wydaje. Żeby zrobić też test walki. Oczywiście pojawi nam się Kamil i... i o, jest jak się nie pojawi. Dodajemy białą dziewczynkę. No nie ma broni, on ma puklerz. Skąd ma puklerz? Nie, nie chcę puklerza. Zbroję ma, ale sztyletu nie ma. <laughs> Tak będzie lepiej.
Tak, to jest tak jakby test walki, a ja już na dzisiaj kończę i pewnie wam się podobała ta seria, więc zróbcie swoją własną grę.